Laudetur Jezus Chrystus. W dzisiejszych dialogach nawiązanie do Państwa komentarzy dotyczących rozmaitych zdarzeń i sytuacji związanych z pierwszymi komuniami świętymi. Na wstępie jednak ogłoszenie parafialne. Przepraszam, że męczę i nudzę, ale jest na szczycie opisu link do ankiety. Kończymy w tym tygodniu czytać książkę arcybiskupa Lefebvre'a Oskarżam Sobór i można wybrać następną. Kto nie głosuje, nie może potem marudzić. W przyszłym tygodniu byłaby już, był, byłby już, byłaby już katecheza na podstawie którejś z tych nowych książek, którą Państwo wybierzecie. A teraz przejdźmy do komentarzy. Zacznę może od tego, że wpisał się też w komentarzach pewien duchowny poruszony tam opisywaną sytuacją, że jak to w ogóle możliwe, czy raczej niemożliwe, żeby takie wygłupy okołokomunijne miały miejsce. Więc odpowiem opowiadając anegdotkę, czy anegdotkę, no jest to niestety autentyczna sytuacja mojej koleżanki z roku. I tu uwaga, bo to tamto wydarzenie to miało być aktualne, a ja mówię o wydarzeniu z lat dziewięćdziesiątych i to z pierwszej połowy. Religia dopiero co wróciła do szkół. No i oczywiście było zapotrzebowanie na katechetów, więc na przykład na moim roku było trochę osób, które no, zaczęły już być katechetami jeszcze w trakcie studiów. I jej się trafiła akurat grupa dzieci, które miała przygotować do pierwszej komunii świętej. I od razu we wrześniu na początku zapowiedziała rodzicom, że oczywiście będzie egzamin i tam wśród wymogów było to, że dzieci mają się nauczyć na pamięć Ojcze nasz i zdrowaś Mario. Znaczy, powiem Państwu, że trochę mnie przeraża, jak, znaczy po prostu myślę, że no, takie rzeczy trzeba ludziom mówić, tak? Że dziecko powinno znać takie modlitwy. No ale abstrahując od tego, przyszło do egzaminu, no i okazało się, pamiętam, że tam sporo tych dzieci nie zdało. No nie połowa, ale to chyba była jakaś tam jedna trzecia, jedna czwarta. No i co zrobili rodzice? Znaczy, oczywiście okazało się, że dzieci nie znają Ojcze Nasz i Zdrowaś Mario. Oczywiście rodzice polecieli do proboszcza, który zachował się moim zdaniem bardzo fajnie, to znaczy on po prostu stanął po stronie mojej koleżanki i powiedział, że no proszę państwa, to są zupełnie minimalne wymogi i tak nie może być. No i powiem państwu, że rzecz skończyła się w taki sposób, że dzieci po prostu poszły do pierwszej komunii świętej w sąsiedniej parafii. Także, także tak, takie rzeczy były już w, da- w dawnych czasach, nie tylko dzisiaj. A teraz przejdźmy do pierwszego komentarza.
I tutaj cytuję, cytuję komentarz. Co do pierwszej komunii świętej normalnej, niewczesnej, więc wtedy w latach siedemdziesiątych, pod koniec drugiej klasy, większość dzieci miała około osiem dziewięć lat. To nie chodzi nawet o to, ile trzeba było znać na pamięć, masę rzeczy, jak często latać do kościoła, próby przygotowania nabożeństwa, to się dzisiaj w głowie nie mieści. To chodzi o to, że wtedy po dwóch latach przygotowań nawet średnio rozgarnięte dziecko stróża kumało, na czym polega chrześcijaństwo, mistyka Najświętszego Sakramentu, na czym polega wiara w Boga, potrafiło dobrze rozróżnić dobro i zło, wejść w swoje sumienie, przeanalizować swoje zachowanie. No już szkoda pisać, po prostu takie dziecko rozumiało już wtedy rzeczy, które dzisiaj można nazwać w skrócie kosmos. Pierwsze to jest rzeczywiście fajne rozróżnienie, właśnie, że to ta normalna komunia, bo ludzie często nie wiedzą, że święty Pius Dziesiąty wprowadził taki przywilej, który obowiązuje po dzień dzisiejszy, że można, dziecko może przystąpić do tak zwanej wczesnej komunii świętej i ja znałam osoby, które u takiej pierwszej komunii były i bardzo to sobie chwaliły, bo miały kilka lat, bodajże pięć chyba najmłodsza. No i jakby już na tyle rozumiały sprawy religijne, że proboszczowie, bo to oni podejmowali decyzje, zgadzali się na to, żeby dziecko przystąpiło do takiej, do takiej komunii. Co do poziomu nauczania, to ja myślę, że jednak zawsze było bardzo różnie. To znaczy kiedyś wyższe były te wymagania, ale myślę, że jednak, że jednak zawsze było trochę takich dzieci, które no nie za często chodziły do kościoła. Ja pamiętam, jak już Państwu opowiadałam, że u nas trzeba było zdać i credo, taki wyznanie wiary i skład apostolski i no tam były problemy. Natomiast no to było po prostu tak, że dzieci miały czas, bo to jakoś ten egzamin chyba był miesiąc wcześniej czy dwa miesiące wcześniej, no, że był czas, że tak powiem, żeby się douczyć. Natomiast to, że, znaczy ja myślę, że nawet dziecko w trzeciej klasie może mieć kłopot z powtórzeniem credo, bo jednak jak się odmawia z innymi, czy czasami nawet się korzysta z książeczki do nabożeństwa, no to jednak jest trochę inaczej. Znaczy jest się osłuchanym z tekstem, natomiast no, to jest, to jest, to jest tekst złożony. No, to credo, czyli to nasze nicejsko-konstantynopolitańskie wyznanie wiary nie jest proste. Tam ktoś zapytał, jak ja odróżniam, dlaczego używam takiej nazwy skład apostolski. No ja uwielbiam po prostu takie pytania. No, no proszę sobie, proszę kochani zadający takie pytania, zajrzeć do książeczki do nabożeństwa. No jak ja słyszę, że, że bo, bo u nas to się nazywa krótkie credo, znaczy ja o tym, ja się z tym już zetknęłam, że proszę sobie wyobrazić, że są księża, którzy nowusa tak odprawiają, że nie chce im się, bo oczywiście spieszą się nie wiadomo gdzie, że nie chce im się odmawiać właśnie credo, to tylko normalnie zamiast wyznania wiary w niedzielę i w uroczystości potrafią użyć składu apostolskiego. Nie wiem, może to jest też kwestia pomyłek, ale na przykład na tak zwanych mszach dla dzieci, <clears throat> przepraszam, które powinny się właściwie nazywać mszami z udziałem dzieci, potrafią zamiast tego wstawić po prostu akt wiary. No, znaczy ja naprawdę nie wiem, gdzie my niedługo dojdziemy. Natomiast <clears throat> jeśli chodzi o te wymagania, musimy też pamiętać o jednym, że na przykład jest taka starożytna praktyka, która dalej jest obecna w kościołach wschodnich, na przykład w kościele grekokatolickim, gdzie pierwsza komunia i bierzmowanie są razem z chrztem. Oczywiście to, to nie jest tak, żeby dzieci potem regularnie przystępowały do komunii. Nie, natomiast to jakby pokazuje, że to niekoniecznie jest tak, że myśmy, my powinniśmy to wszystko łączyć tylko z dojrzałością intelektualną, aczkolwiek jest to ważne, ale powiedzmy sobie szczerze, my, my tajemnicy, jaka, jak, jak, tajemnicy, jaką są sakramenty, no po prostu i tak nie ogarniamy naszymi rozumami i nigdy jej nie ogarniemy. Natomiast ta praktyka powoduje, że niejako, znaczy już nie mówię o tym, że nie ma tych wszystkich horrendalnych imprez, jakie u nas są, do, o których zaraz sobie powiemy. Natomiast no, to, jest, to, to następuje potem, no powinien być taki normalny rozwój, normalna edukacja dziecka. Bo dlaczego z kolei uważać, że jakby dopiero komunia ma być tym momentem, kiedy no coś tam, coś tam o sprawach religijnych dziecko ma wiedzieć. No to jest po prostu kompletnie idiotyczne podejście i znowu to pokazuje porażkę pastoralną polskiego kościoła, że się biskupom i księżom, bo to mas też księżom się nie chce. Dlaczego? Dlatego, że po prostu ucięłoby się gotówkę, jakby się zaczęło wymagać, że do komunii dopuszcza się na przykład tylko praktykujących. Bo tak naprawdę tak powinno być. Nie chodzisz do kościoła, nie idziesz do pierwszej komunii. Ale tego się nie zrobi jakimiś, nie wiem, zeszycikami, indeksami i takimi idiotyzmami. To jest po prostu tak, że jak to niektórzy mówią, że teraz już pierwsza komunia święta, a nie bierzmowanie jest tym tak zwanym sakramentem pożegnania z kościołem. To jest po prostu ciągłe robienie ilości, nie wiadomo po co, bo to, to nie jest katolicyzm. Następny, <clears throat> przepraszam, następny komentarz. Credo i skład apostolski pamiętam, jak w pierwszej klasie na religii koleżanka dostała od siostry katechetki pochwałę, bo znała treść tych modlitw. Przed pierwszą komunią i przed bierzmowaniem, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, wszyscy musieliśmy zdać egzamin u księdza z katechizmu. To było w Jeleniej Górze, rok siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt, czyli rozumiem, że siedemdziesiąt pięć <clears throat> to była, to była komunia, a osiemdziesiąt bierzmowanie. Sami się uczyliśmy, sami chodziliśmy do księdza, nikt z rodziców się tym nie zajmował. To znaczy, no właśnie, no znajomość credo i składu apostolskiego. No to na pewno skład apostolski to jednak będą znały dzieci, które na przykład odmawiają różaniec. Ale, ale credo absolutnie, no jeżeli się chodzi co niedziela do kościoła, no to tak naprawdę potem, bo ja nie pamiętam, że miałam jakiś kłopot, że ja się musiałam specjalnie uczyć, uczyć tego na pamięć. Znaczy oczywiście jakoś tam sobie uporządkowałam czytając, ale to, to znaczy chyba więcej wysiłku musiałam włożyć ucząc się jakichś tam wierszyków w szkole. Także nie wiem naprawdę, czemu to jest dzisiaj taki problem.
I teraz tak, następny, następny komentarz. Przed moją komunią świętą był egzamin z całego katechizmu. Spowiedź święta to było wydarzenie i przed komunią były dwie takie spowiedzi. Dostałam na pamiątkę radziecki zegarek i rower Wigry dwa. W domu był obiad, a potem biały tydzień i obowiązkowe nabożeństwo majowe. To był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty. I do tej pory mówią msza święta, komunia święta, spowiedź święta, komunia święta tylko na kolanach i do ust. No więc tu jest jeszcze pytanie o katechizm, bo muszę przyznać, że w komentarzach pojawia się też taki katechizm składający się z dwustu pytań i odpowiedzi, który jakby, no ja już pamiętam jako istniejący, ale taki katechizm dla bierzmowanych. A tutaj też państwo piszą, że, że coś takiego było. Znaczy ja pamiętam, że nas odpytywano z, z różnych prawd wiary, ale żeby to był jakiś szczególny katechizm, to nie. Co do tych prezentów. No właśnie to jest jakieś dziwne dla mnie, ponieważ ja na przykład miałam zegarek przed komunią, więc w ogóle znaczy nie było u mnie takiego aspektu prezentowego. Ja zresztą nie miałam takiego nastawienia wcale. Po prostu cieszyłam się, że, że będę mogła przyjąć Pana Jezusa. Natomiast te, te opowieści o zegarkach... O, teraz opowiem Państwu taki żarcik. Siedziałam na wykładzie z teologii. Ja jestem z tych, co to lubią siedzieć z tyłu, więc w przedostatnim rzędzie za mną siedzieli jeszcze moi koledzy. I nagle tam z tyłu słyszę, jak w czasie wykładu mówią tak. Która godzina? Nie wiem, nie mam zegarka. No co ty u pierwszej komunii nie byłeś? No to, to właśnie były te, te roczniki, które dostawały zegarki. Natomiast na poważnie, no przecież ja, znaczy przynajmniej ja pamiętam, że na, u nas już w przedszkolu nas uczyli, jak odczytywać z zegara czas. Więc te zegarki wiele dzieci miało wcześniej. Co do tych tego obowiązkowego chodzenia, no to rzeczywiście tak, ja, ja też to pamiętam. To było albo majowe, albo czerwcowe, bo oczywiście wtedy komunie były w kilku ratach, więc w kilku grupach, przepraszam, więc część zahaczała, zahaczała o czerwcowe. Natomiast no po prostu jakby smutne jest to, że jakby nie ma u większości, tak, jakby takiej naturalnej chęci do tego, żeby też uczestniczyć w takich nabożeństwach. I to ono pokazuje smutny stan naszego Kościoła. <clears throat> Następny komentarz. W jednym, to już właściwie nie jest komunijny, tylko taki ogólny. W jednym kościele parafialnym ksiądz rozdawał nagrody. Było losowanie za uczestniczenie w drogach krzyżowych. Nagrodą był wyjazd do parku rozrywki. To jest po prostu, mnie takie rzeczy powalają. Znaczy, to jest jakby pokazywanie ludziom, że jakby pobożność to jest jakaś uprzejmość, którą robimy, nie wiem, czy Kościołowi, czy Panu Bogu i za to należy się nagroda. No to jest po prostu wyrabianie w ludziach naprawdę horrendalnego, debilnego mechanizmu.
To samo zresztą jest z urządzaniem jakichś takich atrakcji dla dorosłych, tak? Jakichś koncertów, jakichś nie wiadomo wystąpień jakichś celebrytów. No to jest przyuczanie ludzi do tego, że Kościół to jest jeszcze jedno miejsce rozrywki, które moim zdaniem i tak na dłuższą metę nie ma szansy, żeby zbyt wielu zatrzymać. My mu... <clears throat> Przepraszam, następny komentarz. My musieliśmy mówić skład apostolski, rok dwa tysiące czwarty, a dekalog musiałam przed całym kościołem mówić. I tu muszę przyznać, że jestem zdziwiona, dlaczego egzamin miał być w kościele. I teraz taki przerywnik. <clears throat> To, co Państwo widzą, to jest kadr z takiego znanego zapewne filmu, na którym rodzice mówią do małego komunisty, jak to się mówi, tak? Już obejrzałeś pieniądze, to dawaj. To jakby ktoś chciał ten film zobaczyć, to, to, to wrzucam, wrzucam też do opisu odnośnik. Strasznie spodobał mi się tam komentarz, który tam był umieszczony. Tatuś zademonstrował synowi, jak działa system podatkowy w Polsce. Coś pięknego. I tu w ramach pajacyków, bo jak szukałam tego filmu, to natrafiłam w Google'ach, jak Państwo widzą, wpisałam sobie komunia pieniądze i no oczywiście wyskakuje masa produktów, różnych prezentów, ale proszę popatrzeć na to. Po prostu no, ręce opadają. To jest pudełko na pieniądze ze skrótem I H S. I to jest taka kwintesencja tej całej popkultury komunijnej, jaka w Polsce panuje. To jest, to, to jest, to jest dramat. Ja dlatego powtarzam, że wiele rzeczy to nie jest katolicyzm, bo to nie ma z katolicyzmem nic wspólnego. To jest narośl po prostu na katolicyzmie. Następny komentarz. W naszej wsi co roku. Pierwsze. Kupić od księdza na plebanii alby, książeczki i różańce. Proboszcz jest designerem, estetą oraz choreografem. Nie przesadzam. Drugie. Składka na sprzątanie kościoła. Trzecie. Składka na strojenie kościoła i florystkę, bo proboszcz lubi słoneczniki. Czwarte. Składka na upominek i kwiaty dla proboszcza za, i tu są trzy kropki i znak zapytania. Chyba udzielenie dzieciom sakramentu. Proboszcz co roku mówi konkretnie, czego sobie życzy i ile to kosztuje. Czasem nawet ciekawie. Pojemnik mosiężny wolno stojący na wodę święconą. Piąte. Składka na pamiątki pierwszej Komunii Świętej dla dzieci. Szóste. Podczas rozdawania po południu pamiątek z punktu piątego proboszcz rozdaje koperty dzieciom, w które mają włożyć pieniądze na wspieranie mis- wspieranie misji w Afryce i odnieść w poniedziałek Białego Tygodnia. Tak? Co roku od lat. Yy, dalej cytuję ten sam komentarz. Kwestia przygotowań katechetycznych jest kontrowersyjna, bo zadawane jest naprawdę dużo i na akord. Co katechezę dwa razy w tygodniu. Część katechizmu, na przykład dekalog, przykazania, pieśni, różaniec, modlitwy wszelakie, tak co lekcje. To jest średnio okej.
Wobec takiej ilości materiału cała klasa jest co lekcję odpytywana i odpytywanie odbywa się również na przerwach. Wbrew statutom szkoły i ustawie o edukacji publicznej, bo dzieciaki nie dają rady pamięciowo. Oceny to albo jeden, albo pięć. Mimo wszystko okej, bo katechizm i więcej znać powinny, z tym, że metodyka pedagogiczna pozostawia wiele do życzenia. Presja jest tak wielka, że z roku na rok pierwsza komunia święta jest ich ostatnią wizytą w kościele. Ubywa chętnych do bierzmowania. Rodzice też średnio zadowoleni, bo z roku na rok coraz większy spektakl gitarowy na ich koszt, bez uwzględnienia ich chociażby sugestii. Oczywiście obstają przy twierdzeniu, że wiedzę mieć powinny, ale można to przecież rozłożyć na trzy lata przed, a nie operować jedynie na kompresji pamięci krótkotrwałej. Kuj, powiedz, zapomnij, kuj następne. Aspekty psychologii bez komentarza. <clears throat> No więc to, to rzeczywiście, no, w wielu kościołach tak to wygląda. Rzeczywiście robi się z tego wielkie przedstawienie. Chociaż ja pamiętam, że myśmy też kilka prób mieli. Znaczy tym bardziej, że jeśli dzieci jest naprawdę dużo, no to wtedy no, chodziło też o to, żeby uniknąć pewnego chaosu. Znaczy ja nie pamiętam, żebyśmy my byli odpytywani tak z, z każdej lekcji na lekcję. <clears throat> I oczywiście ma pani rację, że to można po prostu rozłożyć na trzy lata, bo tylko przypomnę osobom, które być może progenitury własnej nie posiadają, że teraz w trzeciej klasie dzieci idą. I to też jest dla mnie taka wątpliwość, no po, po co, po co też tak to odsuwać, tak? Dlaczego te dzieci, no mówię, że tam jest przecież trochę dzieci naprawdę pobożnych, dlaczego je pozbawiać tych łask? No mogłyby przecież wcześniej do tej komunii przyjść, a ten rok różnicy to już jest naprawdę, nie ma żadnego znaczenia. Co do tego, czy dzieci powinny się uczyć pieśni, znaczy ja pamiętam, że myśmy musieli się nauczyć jakiejś tam pieśni specjalnie na komunię, ale to nie sprawiało nam problemu, ponieważ po lekcji religii nas siostra po prostu prowadziła do kościoła, znaczy, bo to były rzeczywiście czasy religii przy kościele jeszcze. No i po prostu tam, tam to śpiewaliśmy. Już nawet nie, nie pamiętam, ale to była któraś z takich nowszych pieśni. Ten cały opis, który pani tu umieściła, jakie tam proboszcz ma wymagania, no to jest niestety jakby tworzenie w kościele odpowiednika tej imprezy z domu, tylko że to wszystko jest w jakichś takich, prawda, sakralnych szatkach. U nas jedyne, pamiętam, pieniądze, jakie były zbierane, to były na wianki, ponieważ siostra zarządziła, że wszystkie dziewczynki mają mieć identyczne wianki i była zbiórka na fotografa, no ale to są jakby rzeczy zupełnie oczywiste, że trzeba było zapłacić za zdjęcia. Poza tym żadnych prezentów dla proboszcza, jakichś takich rzeczy, nawet prezentu żadnego dla siostry nie było. Ostatnie.
Tutaj jakaś tradycyjna mama wpisała swoją, swoją opowieść. W trzeciej klasie w maju, znaczy to jest jakby też odpowiedź na czyjś komentarz. No właśnie jest teraz ta trzecia klasa. Więc mają dziewięć i pół lub dziesięć lat skończone. Ja miałam dziewięć lat i przystępowałam w drugiej klasie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Syn obecnie idzie wcześniej, idzie poza parafią, ma siedem lat. Miał katechezy z grupą dzieci i ksiądz je prowadził po mszy świętej. Dostaliśmy materiały katechetyczne do przerobienia z dziećmi i zakres ich dostosowany do wieku przyjęcia Komunii Świętej. Na końcu był egzamin z pytań danych dzieciom i parę modlitw. Spowiedź normalna przy konfesjonale w zamkniętym pomieszczeniu. A dzieci są między sześć i pół a osiem dziewięć lat. Zero prób, żadnego zbierania znaczków. Tutaj rozumiem, że to zbieranie znaczków to pewnie jest trochę tak jak ten indeks, to znaczy sprawdzanie, czy, czy chodzą w niedzielę na mszę. Wczesna komunia święta jest przede wszystkim związana z dużym udziałem rodziców. Zwykle wybierają ją osoby wierzące i praktykujące, które chcą prowadzić dzieci do Boga i pokazywać, że najważniejszy jest w komunii Chrystus, który przychodzi do serca dziecka i udziela mu łask, aby wzrastał w cnotach i miał siłę walczyć z wadami, a nie impreza, prezenty i robienie z mszy komunijnej show. Tak, bo to jest też jeden z takich elementów, jak czasami tam różne osoby piszą, że no w kościele cały show się odbywa, tak? Podziękowania, wręczanie kwiatków, prezentów. Ja muszę przyznać, byłam zszokowana, jak się o tym dowiedziałam. I tu dalej pani pisze tak. Byłam ostatnio w sąsiedniej parafii spacerkiem z synem. Weszliśmy na chwilę pomodlić się. Dzieci wyrośnięte z trzeciej klasy miały próbę przed komunią. Ustawienia do błogosławieństwa rodziców, wejście potem do czytania, bo dzieci czytają tekst z Pisma Świętego na miejscu lektora. Psalm też, dary też. Patrzę na to i zastanawiam się, czy nie jest to przerost formy nad treścią. Po co to komu? I szukam też odpowiedzi na to, co naprawdę stało u podstaw, żeby dzieci ubierać w alby komunijne. Zachowanie owych dzieci było różne podczas próby. Ksiądz dwoił się i troił, a dzieci swoje i gadały, mając na wprost Jezusa w tabernakulum. Szkoda, że nikt nie chce tego zmienić. No więc to jest, znaczy z jednej strony to tutaj warto, jeśli ktoś właśnie ma małe dziecko, pomyśleć o tej wczesnej komunii. Ja żałuję, że, że, że u mnie tak, tak nie było. Natomiast no, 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 no druga sprawa, no to jest właśnie naprawdę smutek. To, to, co, to, co zrobiono, to jest formowanie ludzi do takiego właśnie katolicyzmu czysto zwyczajowego. Tam nawet przecież ludzie potem no, nie uznają podstawowych rzeczy związanych z moralnością chrześcijańską. I taki jest ten katolicyzm. Tyle, że jest także tak, że te zwyczaje stają się coraz mniej popularne. Jeżeli te dzieci nie tylko nie bywają w kościele, ale się nie modlą, no to też trudno się dziwić, że zachowują się tak, a nie inaczej.
Tylko pytanie jest podstawowe. Czy należy rzeczywiście dopuszczać do komunii te, te, tak, tak wychowane dzieci? Bo w Polsce potrzebna jest naprawdę rewolucja duchowa pod tym względem. Zupełnie inaczej to wygląda w środowiskach tradycji. Ja zachęcam ludzi, którzy mają dzieci, żeby naprawdę pójść, przenieść się na stałe do, towarzy- do, do środowisk tradycji na msze święte, katolickie, nieposoborowe. Tam nie ma tych wygłupów, są piękne komunie. Oczywiście dzieci jest mniej, natomiast to zupełnie inaczej wygląda. Dziękuję za obejrzenie tych dialogów. Zachęcam do wpisywania następnych komentarzy. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.